Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo. Mam zaszczyt, a zarazem przyjemność przedstawienia państwu sprawozdania Komisji Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii, a związanego z przedłożeniem rządowym w postaci projektu ustawy o zmianie ustawy o niektórych formach wspierania działalności innowacyjnej, zawartego w druku trzydzieści sześć osiemdziesiąt osiem. Panie marszałku, proszę pozwolić, że ja zacznę swoje wystąpienie trochę nietypowo, ponieważ nim zabiorę się za omawianie sprawozdania, chciałbym powiedzieć, że a to, że powiedziałem, że mam zaszczyt tego wystąpienia, wiąże się z chwilą jakby historyczną. Otóż jest to pierwsze sprawozdanie, które nowo powołana Komisja Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii przedstawia Wysokiej Izbie. Mam nadzieję, że będzie to nie pierwszy, nie tylko pierwsze, ale nie ostatnie równocześnie.
A tak, to ważne wydarzenie.
Wracając do meritum. Panie marszałku, Wysoka Izbo, jest to kolejna nowelizacja ustawy, która jest już, jeśli chodzi o założenie, dość wiekowa. O ile się nie mylę, pierwszy projekt przyjęty przez Sejm pochodzi z roku dwa tysiące pierwszego. Natomiast w pewnym momencie te ustawy o wspieraniu działalności innowacyjnej zaczęły wiązać się z wykorzystaniem środków unijnych. Już Sejm tej kadencji raz procedował tego, o tym tytule ustawę, było to w roku dwa tysiące ósmym. Ta ustawa weszła w życie, o ile się nie mylę, w maju dwa tysiące ósmego roku i dotyczyła pewnej wybranej kategorii narzędzi wsparcia podmiotów, które prowadzą działalność innowacyjną z wykorzystaniem funduszy mieszczących się w ramowym, w programie operacyjnym Innowacyjna Gospodarka. W szczególności chodziło o formułę tak zwanego kredytu technologicznego, który można było zaciągać przy pewnym udziale formalnym i finansowym Banku Gospodarstwa Krajowego i z wydatkowaniem środków przeznaczonych na projekty innowacyjne wiązała się formuła tak zwanej premii technologicznej, którą podmioty wykorzystujące kredyt mogły uzyskiwać na określonych warunkach. A w czasie debaty na posiedzeniu komisji miałem okazję pytać reprezentującej stronę, reprezentującej stronę rządową pani minister Chęclewskiej o pewną filozofię tego sposobu odnoszenia się do wspierania działalności innowacyjnej, która polega na wykonywaniu jakby małych kroków. Czyli i pani minister potwierdziła, że taka jest filozofia rządu, że proponuje się pewne rozwiązania i po niezbyt długim w końcu okresie sprawdzania, czy one funkcjonują, a podejmuje się działania korygujące w kierunku takim, żeby te rozwiązania były skuteczniejsze. I według oceny komisji w tym kierunku idzie także przedłożenie według druku trzydzieści sześć osiemdziesiąt osiem, mianowicie zachowując dotychczasowe dobre rozwiązania, które były w poprzedniej ustawie, wprowadza się tu kilka elementów, które są z tego, co mi wiadomo, oczekiwane przez podmioty, które korzystają z tego wsparcia.
Natomiast które zdaniem także osób biorących udział w dyskusji, członków komisji, niewątpliwie przyczynią się do skuteczniejszego wykorzystania dostępnych środków jeszcze w tej perspektywie finansowej unijnej. Mówimy o wykorzystaniu środków unijnych. Zwrócę tu uwagę na kilka kwestii. Jedną z nich jest możliwość rozliczania środków przyznanego kredytu od momentu złożenia wniosku o kredyt. W poprzedniej ustawie funkcjonowała formuła tak zwanej promesy kredytu. Dopiero od momentu przyznania tej promesy można było rozliczać ponoszenie kosztów kwalifikowalnych. W tej chwili, tak jak mówię, jest to od momentu złożenia wniosku. Poza tym, co jest ważne i to jest chyba istotna zmiana, w tej chwili środki projektu, środki pozyskane w ramach kredytu technologicznego, jeżeli zostały wydatkowane na projekt, który ma charakter innowacyjny, nie tylko te środki stanowią podstawę naliczania premii technologicznej, ale całość nakładów poniesionych na tenże innowacyjny projekt. Myślę, że jest to sprawa istotna. Jest jeszcze kilka zapisów, które również rozszerzają możliwości. Ja może nie będę się tutaj już w szczegóły wgłębiał, natomiast powiem tak. Prace komisji związane z tym projektem przebiegały sprawnie, jako że zapisy proponowane tutaj nie budziły kontrowersji, natomiast były zgodnie z opiniami wygłaszanymi przez uczestników debaty spoza składu Sejmu oczekiwane. No może wspomnę tylko o jednym momencie, kiedy powstał pomysł na poprawkę, a w opinii posła, który taką propozycję przedstawiał, była to poprawka zdroworozsądkowa, natomiast po dyskusji okazało się, że niestety zgodnie z powiedzeniem starym diabeł tkwi w szczegółach, mianowicie okazało się, że gdyby tą poprawkę przyjąć, ona, powtarzam, była sensowna, ponieważ dotykała kwestii takiej, że zgodnie z określonymi rozporządzeniami unijnymi z kredytu technologicznego w formule przewidzianej przez tę ustawę są wyłączone niektóre sektory gospodarki, w szczególności hutnictwo żelaza i stali, włókien syntetycznych, górnictwa węgla, budownictwa okrętowego, rybołówstwa i akwakultury. Natomiast no, w opinii przedstawicieli także Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów a wprowadzenie zmiany, która była w pewnym momencie postulowana, spowodowałoby konieczność notyfikacji każdej, każdego przypadku finansowania projektu w formule kredytu technologicznego, co oznaczałoby wstrzymanie funkcjonowania w ogóle narzędzi przewidzianych w tej ustawie co najmniej na rok, jako że w tej chwili notyfikacja trwa kilkanaście miesięcy. W związku z tym ta poprawka ostatecznie nie była rozpatrywana, została wycofana. Innych istotnych zmian tutaj nie wniesiono, w związku z tym komisja dość sprawnie przyjęła sprawozdanie, które mam zaszczyt Wysokiej Izbie przedstawić i równocześnie w imieniu Komisji Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii wnoszę, aby Sejm Wysoki raczył uchwalić załączony projekt według brzmienia druku numer trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt osiem. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję.